Siemanko, moi drodzy, witam was w kolejnym odcinku ze Spore, z naszej nowej serii. Jest ze mną dzisiaj głosowo Menel.
Hejka.
Panie Menelu, słyszałem, że chcesz 2 złote na co? Na bułkę, więc nie dostaniesz.
Tak. Aha. Jak to nie?
Normalnie.
Obiecałeś przecież.
Nie, nie ma takiej opcji. Nie mam przy sobie gotówki. Nie, nie kupię ci bułki. <laughs> Moi drodzy, jesteśmy w fazie stwora.
<laughs>
W zeszłym odcinku się dopiero wychyliliśmy na brzeg. Już zdobyliśmy mięśniołapa, moi drodzy. Jak obejrzysz, to zrozumiesz, Menel. Ale zdobyłem mięśniołapa.
No to...
<laughs> I mam krzepozaura. Jakby co. I nie, to nie są nazwy stworów. To są nazwy części ciała.
Aha, okej, okej.
Ja wiem, brzmi bardzo poważnie.
Z chęcią się dowiem, o co chodzi. <chuckles>
O, udzinko. Ogólnie w fazie stwora mamy możliwość zbierania sobie kolejnych elementów, które możemy wykorzystać do zmiany wizualu naszego stwora. Są to zarówno łapy, jak i same ręce, nogi i tak dalej, kończyny i końcówki kończyn, że tak to ujmę. O, latające jajko. Co jest, kuźwa?
Z goblinów.
No i poza tym możemy nawiązywać relacje z innymi stworkami. Z innymi stworkami, które też wykształtowały się na tym kontynencie i tylko od nas zależy, czy będziemy wobec nich mili, czy agresywni. To jest takie fajne, to tak jakbym teraz na przykład ten mały pierdek, za którym idę, to jest Menel, co nie? Ma jedno oko, jedną nogę i jest dziwny. Czyli no jeden do jednego Menel. Dobra.
Mhm.
I spróbujmy nawiązać z nimi relacje i widzicie, mamy różne opcje nawiązywania relacji.
Na pewno.
W tym przypadku poprzez śpiew. Są różne poziomy trudności, różne poziomy jakby nawiązywania tych relacji, w sensie różne poziomy tych umiejętności do nawiązywania relacji. I one są właśnie zależne od tych elementów ciała, które możemy znaleźć. Czyli jak weźmiemy sobie lepszą szczękę, to możemy ładniej śpiewać. Na przykład na poziomie szóstym. Tutaj mam, obstawiam, że pierwszy poziom. No i tego typu rzeczy tak naprawdę. Właśnie nawiązaliśmy pełną jakby przyjaźń z Dawinsami, czyli z Menelem.
Aha.
Co może sprawić, że będziemy mogli w przyszłości... Czemu to są ciągle martwe stworki? Wokół mojego gniazda leżą martwe potwory, dziwne.
Ale to, co mówiłem, w przyszłości będziemy mieli możliwość tworzenia sobie grupy z innymi gatunkami lub ze swoim, co wiąże się z tym, że właśnie łapek nie mam. Co wiąże się z tym, że możemy sobie śmiało nawiązywać z nimi relacje. Tutaj mamy kolejne trzy etapy rozwoju mózgu. Menel nie wie, o co chodzi na pewno. Ale mózg to takie coś, co jest w głowie i odpowiada za co? Za myślenie. Zacząłem się zastanawiać, za co odpowiada mózg.
Dobra tam.
No fajnie.
<laughs> I kto to teraz nie myśli, co?
No ty. <laughs> Ej, właśnie, ja zawsze robię stwory dwuoczne, a zrobię sobie teraz jednookiego.
Nieprawda. A możesz trzy?
Mogę nawet ośmioocznych, ale trochę szkoda kasy na to. Dobra, myślę, że jakieś łapy musimy sobie wziąć. Uwaga, Menel, pytanie. Luzator, ramionko czy mięśniator?
Mięśniator?
Dobra, będę umięśniony. I patrzcie, co jest ciekawego w budowie tych stworków. O fuck, zlały mi się grafiki jakoś dziwnie.
A,
Dobra, mniejsza, że się zlały, ale będzie działać. Możemy sobie poprzez rolkę myszki zwiększać obwód naszych części ciała. Czyli na przykład możemy mieć większego bicka w sensie. <clears throat> Więc teraz mój specyficzny stwór ma większego bicka.
8, 7, 6. Dobra. U, zgarnęłam ci trzy.
Jakbyście się zastanawiali, co odwala Menel, to Menel w tym momencie w Margonem poluje sobie na co? Na skarby pirackie z tego nowego mini-eventu.
Zgarnęłam ci trzy.
3 monetki? Zajebiście.
Tak. Ale nie zdążyłam na drugiej postaci, bo już się czas skończył.
Nie no, nie będę sobie jednej nogi robił, ale chcę je trochę przemieścić. O.
<laughs>
Tak, można mieć tutaj 3 nogi.
Nie będę sobie jednej nogi robił. <laughs>
Dobra, mamy 5 punktów ewolucji, więc niestety, ale nic z tego na razie nie zrobimy więcej, ale przybyło nam rąk. O, dobrze. Kolor mi się na chwilę zresetował i miałem takie... Czy będę taki zielony, czy nie, ale dobra. Jest ideolo. Dobra, no już budź się. Wyskakuj z jaja, mordo.
Nie.
Dobra. No i w tym momencie, moi drodzy, jesteśmy troszkę zewolucjonizowani. No dobra, po co próbować używać trudnych słów? Jeszcze Menela to przerośnie.
Aha.
Idziemy odkrywać nowe gniazda. W lewym dolnym rogu, ja pakoniu.
Mam takich nie znasz.
<clears throat> W lewym dolnym rogu mamy mapkę i na niej widzimy takie pytajniki. To są gniazda gatunków, których jeszcze nie odkryliśmy. I możemy sobie podchodzić i sprawdzać, czy one są przyjazne, wrogie czy neutralne. Te są neutralne. Jednonóg. Ej, to jest już drugi gatunek koło mnie, który ma tylko jedną nogę. Na szczęście nie przerasta nas umiejętność śpiewania z nimi, więc możemy sobie śmiało tutaj budować relacje.
No widzisz?
Do zwiększenia mózgu i do rozwoju jakby oraz zdobycia punktów DNA potrzebujemy właśnie przeprowadzać jakieś interakcje. I to są interakcje zarówno pozytywne, jak i negatywne, plus wykonujemy zadania. O, patrzcie, mózg nam urósł.
<laughs> Tak, tak. Na pewno.
Naprawdę.
A wiesz,
Zobaczysz na odcinku.
że inteligencja nie bierze się od rozmiaru mózgu, tylko od tego, jak bardzo jest pofalowany, pofałdowany i w ogóle?
O, czyli zorientowałaś się, że masz całkiem płaski mózg.
<clears throat>
<laughs>
No. <laughs> Tyle w temacie.
Tak było. Moi drodzy, ogólnie tutaj nie chcę wam tego pokazywać, bo to troszkę przykre, ale jeśli byście weszli do morza na tym etapie, to jest mocna szansa, że zginiecie, ponieważ w tej grze istnieją takie stwory, jak stwory epickie.
<clears throat> To ci mózg ten nie.
Są różne typy stworów, tak? Są samotnicy jeszcze z tych mocnych i są stwory epickie. Stwory epickie to są stwory jebitne. I one są wciul agresywne. I po prostu ciężko jest cokolwiek jakby z nimi interakcję przeprowadzać, bo po prostu pierwsze co robicie, kiedy ich spotkacie, to giniecie. I stwór epicki wychyla się z tego morza w momencie, kiedy do niego wchodzicie na etapie bycia stworem. Więc no cóż, nie ma lekko. Też z kolejnych ciekawostek. Na kolejnych fazach rozwoju, czyli następna jest faza plemienna, spotykamy te plemiona stworzone z tych gatunków, które teraz tutaj napotykamy, co jest bardzo ciekawe. Nie wszystkie te gatunki ewoluują w górę, ale możemy napotkać część z tych gatunków na różnych stronach naszego kontynentu, więc jest to według mnie dość ciekawe zjawisko. I dopóki ostatecznie nie przejmiemy całej planety, a będzie to miało miejsce dopiero na początku fazy kosmosu, to będziemy ciągle spotykać inne gatunki. Na kolejnych też fazach możemy napotykać gatunki niższego poziomu rozwoju, jak Menel, które możemy traktować jak zwierzątka. Na przykład dawać im 2 złote na bułkę, tak?
<laughs>
No Menelku, chcesz 2 złote na bułkę? No chcesz?
Boże, no. Będzie ze mnie jeszcze jakiegoś pieska robił.
Woof woof.
<laughs>
Dobra, nie wymów. Mam wrażenie, że tu będzie trochę ciężej im zaimponować, ale spróbujemy. O, widzicie? O wiele wolniej nasz pasek postępu przechodzi, więc nie jesteśmy w stanie z nimi zbudować relacji pozytywnej w tym momencie. Ale wiecie, co możemy im <laughs> zrobić? Możemy ich zamordować.
W ogóle na czacie w Margonem piszą, że siłownia jest dla homo.
Myślę, że to są osoby, które nie mają mięśni i zazdroszczą tym, którzy mają mięśnie.
<laughs>
Czyli nie tobie.
Piszą, że basen tym bardziej.
Ale że co tym bardziej?
Jest homo, dla homo.
No cóż. Moi drodzy, działamy tutaj z podbijaniem tego gatunku. Ten gatunek wymordujemy. Dlaczego? Bo jest za dobry w śpiewaniu. Myślę, że to wystarczająco dobry powód. Ej no, młody, no nie uciekaj no.
Tak? <laughs>
No weź, no nie bądź taki.
Może się boi.
No, ale ja go chcę tylko zamordować.
Tylko.
Dobra. Drugi zamordowany. Jeszcze dwa muszę takie upolować zwierzątka. Tu jest alfa. No dobra, no jesteśmy niby słabsi niż alfa, ale why not? I jeśli wymordujemy jeszcze dwa, to całkowicie wybijamy dany gatunek, więc to jest też ciekawe według mnie, że możemy wpływać w pełni na to, które gatunki w przyszłości spotkamy, a których nie. To jest według mnie bardzo ciekawe, czyli tak jakby no jesteśmy w stanie kreować losy tego świata. Już na tym etapie jesteśmy w stanie zdecydować, jakich gatunków na pewno nie spotkamy, a jakie na pewno spotkamy. O! Zabijając go zdobyłem łapę. Ciekawa sprawa. Dobra. No. Nie no, chyba wygram, co? Wygram? Wiecie, że wygram. Czemu nie mogę pluć na niego? To mi bardzo utrudnia sprawę. Dobra, muszę się podleczyć, bo nie ma takiej możliwości, żebym wygrał z nim, jeśli się nie podleczę. Dobra. Jestem o jeden punkt życia do przodu przed nim. O dwa, o jeden, o dwa. Dobra, wygram z nim, ale to tak na ostatni moment. I patrzcie, zanim tamci zaatakują, jak tylko go zabiję, to patrzcie, w ten sposób umiera gatunek, więc w ten sposób rozpoznacie, kiedy upada ludzkość, jeśli ludzi zacznie unosić dziwny promień do góry. I zdobyłem bardzo fajny itemek. Mianowicie itemek, który dodaje mi uroku. I będę mógł dzięki temu wygodniej sobie tworzyć sojusze z potworkami. Nice. No i na minimapce ten gatunek w tym momencie jest oznaczony jako wymarły, ponieważ jakiś zwyrol ich wymordował.
Nie wiem, jak tak można w ogóle.
Że ty?
Nie, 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 ja? Nie masz dowodów.
<laughs>
Dobra, chodź tu, droga żono, idziemy zrobić sobie nowy gatunek. Dobra, co my tu mamy?
Lazurytowa krota.
Obecnie mam rurkę wszystkożercy. Tu jest mięsożerca, mięsożerca, mięsożerca. Kurde no, jeśli zrezygnuję z tej rurki, to będę mógł lepiej śpiewać, ale nie będę mógł jeść wszystkiego. A to bywa problematyczne, bo czasem trzeba wymordować jakiś gatunek tylko po to, żeby móc w ogóle zjeść i się uleczyć. Tu z drugiej strony żaden z tych elementów nie podbija mi śpiewu, ale też ugryzienie mamy mocniejsze, co byłoby spoko pod tym kątem, bo przynajmniej do ataku będzie spoko. Dobra. Ugryzienie, szarża śpiew, ugryzienie śpiew zdrowie, zew godowy, aha nie, to jest standard, ugryzienie śpiew, no to kurde, ugryzienie śpiew zdrowie według mnie. To musimy niestety zrezygnować z bycia roślinożercą, znaczy wszystkożercą i będziemy w tym momencie niestety, ale mięsożercą. Ile ja wywaliłem na to? Ja pierdziu. No dobra. Nie zmieniamy nóg. Czy łapki chcemy zmienić? Kurde no, fajna, bo cios jest mocny, ale no. O właśnie, łapki z pozą trzeba, no racja. Coś jeszcze mamy? Krabowych nie chcę. Sześciołapa? No dobra, no kupili mnie tym. Czy mamy jakieś stopy fajne? Raj dla stópkarzy. Menel, lubisz stópki?
Wszystko.
<laughs> Czemu?
Nie. No bo czemu mam lubić?
Nie wiem. Ty jesteś specyficzna, no to może lubisz.
Aha. <chuckles> Aha.
Aha! Aha!
W jakim sensie specyficzna?
W żadnym! O, mam uszy Shreka.
Bardzo śmierdzące.
Nice.
No, pasują ci.
Słuchaj, kurde gnojku. <laughs>
Ale mówimy o Spore czy w realu?
Tak.
<chuckles>
Dobra, kolejny etap edycji przeszedł. Doszły nam kolejne możliwości tworzenia sojuszy. Więc no, poza tym jesteśmy przyspieszeni. O, i mamy pierwszego takiego ciekawszego questika, czyli podróż, eksploracja. Idziemy, to jest ciekawe, bo... A no, ja zacząłem to jeść, a ja przecież jestem mięsożercą od teraz. Ja pierdziu. No, tak czy siak.
Umrzesz?
Nie, ale zatrułem się i żygnąłem. Z ciekawszych rzeczy, moi drodzy, no to właśnie to, co się teraz dzieje.
<chuckles>
Mamy questa, który wymaga od nas przetransportowania się, ponieważ zmieniamy położenie naszego gniazda oficjalnie.
I jako że zmieniamy położenie naszego gniazda, to niezależnie od tego, na jakim jesteśmy etapie tutaj odkrywania gatunków wokół nas, to po prostu musimy to miejsce opuścić. Więc to jest troszkę taki plus, trochę minus, bo mamy szansę poznać kolejne gatunki. No dawaj, dawaj. Czemu nie mogę szarżować na niego?
<laughs>
Dobra, dawaj, dziabajmy go. Czemu morduję kolejny gatunek? Ponieważ nie chcę być głodny w drodze. I chcę zdobyć kolejne punkty. O, i wkurzył się małposkręt, że zabiłem mu dziecko. Małposkręt, małposkręt. To, co jest też ciekawe tutaj, to jeśli zgodzimy się na udostępnienie naszych stworzonych przez nas stworów do oficjalnej biblioteki twórców gry Maxis, to inni gracze mogą je napotkać. To jest ciekawe. My też tutaj mamy gatunki, które część jest wytworzona przez firmę, a część została stworzona przez graczy. I jest nawet podpisane przez jakichś graczy, więc to też jest ciekawa sprawa według mnie. Ponieważ, no mimo wszystko, jest jakaś, powiedzmy, jakiś sposób interakcji. Dobra, wymordowaliśmy kolejny gatunek. Great success. Ale naszym głównym questem teraz jest migrowanie do nowego gniazda. I taka migracja ma miejsce kilkukrotnie. No i jak dla mnie to jest po prostu trochę głupie, no. Mimo wszystko. Dobra. Przysprintujemy trochę. Jest to trochę głupie, ponieważ wolałbym chyba skupić się na jednym terenie, na jednej okolicy i jakby rozwinąć się w pełni w tym punkcie, niż żeby za każdym razem lecieć gdzieś tam przez kontynent kilkukrotnie i jakby na nowo musieć odkrywać gniazda. Niby nam to podnosi tier naszych sąsiadów, że będą trochę trudniejsi na przykład do stworzenia sojuszu albo do walki, ale jakby no, czy to jest plus? Niekoniecznie. Czy właśnie moje nowe gniazdo jest atakowane przez agresywne potwory? Na pewno.
Tak. <chuckles>
Ej, dobre, jest filmik, jak mój gatunek cieszy się z mojego przybycia i wszyscy jarają się i trochę tańczą, a obok stoją i czekają trzy agresywne potwory.
<laughs>
Nice.
No.
Zajmujesz to gniazdo, tu przyjdą na świat przyszłe pokolenia, o ile kurwa przeżyjemy. Z tornado. Ej, poszli sobie. Popatrzyli tylko, jak się wprowadzam, i sobie poszli.
<laughs>
Specyficzna sprawa.
No widzisz.
Dobra, to już widzę, że relacje z sąsiadami będą ciekawe. Idziemy sprawdzić kolejne punkty. Gdyż naszym zadaniem teraz jest znalezienie nowego gniazda w celu ewolucji. Kuloryba! Jaki śmieszny gatunek. Wygląda trochę jak Menel. Sprawdźmy, czy jesteśmy w stanie cokolwiek ugrać.
Ej!
Nie będziemy w stanie nic ugrać, bo widzę, że mają pozę na 5 i śpiew na 5. A mamy co najwyżej na pożal się Boże. Więc chyba nie uda się.
<laughs>
A, kolejna z ciekawych rzeczy. Możemy w każdej chwili napotkać statek kosmiczny, który pojawi się tutaj w celu ukradnięcia do badań różnych gatunków. To jest coś, co my będziemy mieli umożliwione w przyszłości, w fazie kosmosu. Będziemy mogli wpływać na kształt planety, będziemy mogli wpływać na gatunki, na ich badania lub eksterminację. Więc jest to według mnie dość ciekawa sprawa. To tak jakbyście, wiecie, nie wiem, poznali Menela, co nie? I możecie sobie stwierdzić, czy Menel będzie żył, czy dostanie 2 złote na bułkę, żeby przeżyć, czy nie.
Ha. Matko, ale ty mnie wykorzystujesz do przykładów.
O, mogę być elfem! Znalazłem elfucho. Elfucho, mordo. Czy jesteś elfim Menelem?
Jak się nazywa twój mag? Tak, jak się nazywa twój mag?
No ale nie widzisz, że ma M dopisane? 114 level, jedyny 114 level w grze.
A, dobra. Dobra, no.
Ej, gatunek o nazwie M. M. Okej. No, jak widzicie, ja przede wszystkim teraz skupiam się na szukaniu nowych elementów, ale trzeba będzie zaraz coś pokombinować, bo nie dość, że robię się głodny, to jeszcze trzeba by zacząć zdobywać kolejne punkty DNA. O, taniec 4, czterołap, to będzie fajne, to będzie fajne, wymienię sobie stopy.
Mordo, podejść jeszcze na jakieś postaci, bo mam 4 minuty do tego.
No śmiało, mam jeszcze Paladyna 6-5.
Do jednego miejsca.
Woja 4-9, one wszystkie są gdzieś w miastach, w punktach, gdzie były te sakwy. By the way, mordeczki, sprawdzajcie info na moim Discordzie, do którego link macie w opisie, oraz sprawdzajcie też mojego Insta, nazwa taka jak na kanale, ponieważ będzie tam info, czy dzisiaj o godzinie 17, tak? 17, tak. Czy dzisiaj o godzinie 17 będzie live'ik z Margonem, gdzie będziemy m.in. poszukiwać skarbów pirackich, które są na obecnym mini-evencie, więc jeśli chcecie dołączyć do nas w poszukiwaniach, czy po prostu pooglądać, jak się dobrze bawimy, wygłupiamy, czy tam próbujemy, nie wiem, o mini świn, to dawajcie, to wbijajcie po prostu, tak? Sprawdzajcie, bo jak się uda, to o 17 robię live'a. To będzie drugi dzisiaj, bo dzisiaj dla was to będzie, to już minął ten live od 12 do 13:30, dla mnie jest za 2 godziny.
Z Alcatri. Ej, mini świn, jaki zajebisty gatunek. Okej, ej, ja jestem najedzony? W jaki sposób? Ja coś... Przecież ja nic nie jadłem teraz. A, wiem czemu, bo byłem w gnieździe. Ej, to też jest dobra opcja. Byłem w gnieździe w edytorze postaci i jak się narodziłem na nowo, to narodziłem się najedzony. Zajebioza. I właśnie, jeszcze jedno gniazdo mamy gdzieś nieodkryte. Tutaj. Bo mini świna już odkryliśmy na pewno. No i odkryciem tego gniazda i być może spróbujmy sobie na coś zapolować. Zakończymy po prostu ten odcineczek, moi drodzy. A, to te agresywne sąsiady. O kurde, ale oni to mają życia dużo. Ich młode to taki w sumie spoko do zabicia dla mnie. Ale ich dorosły to tam średnio najeża. Dobra, ciul, zaczniemy wojnę. Ja wiem, jaki błąd popełniłem. O fuck, zginę.
Mhm.
Zginąłem. O kurde, jak co oni byli mocni. Zginąłem. Na śmierć.
Mhm. <chuckles>
I to się zapisze w mojej historii. Taka hańba. Dobra. Ciul. A nie, nie będę atakował swojego. Tworzę sojusz z moim własnym przyjacielem. To jest to? Kurde, nie to. Ej, nawet nie jestem w stanie zaimponować swojemu gatunkowi, no. Ej, mi się zawsze myli poza... Mi się zawsze poza myli z tym, z czym? Z tym, no. Z czym? Z urokiem. A przecież mamy ten sam poziom w moim gatunku, co oznacza, że na luzie mogę sobie zrobić sojusznika. Po prawej, jak widzicie, mogę stworzyć swoje stado. I tutaj właśnie dostałem chyba informację o tym, że ktoś dołączył do mojego stada. Dokładnie. I stworek, który dołącza do mojego stada, to stworek, który za mną łazi i robi to, co ja. Czyli jeśli ja zaatakuję jakiś gatunek, wywołam wojnę, to ten stworek też będzie walczył. Kurde, ten ma 32 życia, 13, no tutaj już jest po prostu inny poziom w ogóle przeciwników. Tu mamy 2 punkty ataku, małpoludy. 2 punkty ataku. Życie 25 na zwykłaku, 32 na alfie. No kurde, mocno jest, mocno jest. Troszkę ryzykowne byłoby tutaj atakowanie. I te kości nie błyszczą, to jest nowość. Kościuga. A co to? Żyrafozaury jakieś? Żyrafiol. Bardzo dobry śpiew, ewidentnie dobra mordka jest. A atak taki średni. Jak to życiowo wygląda? 25, 32. Ej, ja mam wszędzie tutaj ten sam poziom życia sąsiadów. Jest przerąbane.
No ale dobra, jeszcze tu mamy jakieś gniazdo przed nami. Chyba nie będziemy na razie nikogo tutaj atakować, bo to jest ciężka sprawa. O nie, dobra, jego możemy zaatakować. Fajny gatunek, szkoda, że wymarły. O, nice! Mój sojusznik zaatakował innego gościa z tego gatunku, dzięki czemu szybciej pójdzie mordowanie. Jak razem atakujemy, to na luzie nam to wychodzi. Dobra, coś jeszcze Uuu, nową rozpylarkę odblokowaliśmy, bardzo fajnie. To się plusuje. Bo będziemy mogli robić mocniejsze ataki trucizną dystansowe, więc fajnie. Dobra, i został ostatni do zdobycia punktów DNA. A dla mnie to dość znaczący element, bo ja chcę jednak tutaj jakoś robić kroki do przodu, a bez tych punktów DNA to średnio nam to pójdzie. Dobra. Mózg nam rośnie! Dwa razy mózg mi urósł w tym odcinku.
<laughs>
Widzisz, Menel, a tobie w ogóle.
Brawo, w końcu. Ja nie potrzebuję, żeby mi rósł.
Jakiś by ci się w końcu przydał.
Ja mam wystarczająco duży mordo.
Tak, tak. No i zwiększyła mi się ilość życia porządnie, teraz mam 27 możliwych i kolejne miejsce na wspólnika.
No.
To, co jest tutaj, moi drodzy, elfczurka, nie, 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 nie. Do domu, do domu, do domu. Nie idziemy na jakąś dziwną alfę gatunku, którego jeszcze nie poznałem. To, co tutaj jest ciekawe, to, co wam powiedziałem, jest tier wyższy potworków, to są samotnicy. I to jest tak, tak jak ja mam na przykład teraz 27 punktów życia, a tutaj przeciwnicy mają na przykład 30 punktów życia, to samotnicy mają 250 punktów życia, więc są to mocne potwory, bardzo ciężko się z nimi walczy, ale najlepsze, że da się z nimi wejść w interakcję, da się spróbować zaimponować im. Jest to długa, ciężka praca i trzeba naprawdę wymaksować sobie kończyny, dlatego to jest tak ważne zdobywanie kolejnych punktów, elementów tutaj rozwoju. Ale jeśli zdobędziecie samotnika do drużyny, to jesteście ustawieni praktycznie na resztę gry. Wystarczy jeden samotnik, żeby zajebiście sobie radzić z przeciwnikami, zarówno w tworzeniu sojuszy, jak i przede wszystkim w walce. Więc to jest bardzo dobry bajer. I moim celem zawsze, kiedy tutaj gram i jestem w fazie stwora, jest właśnie zaimponowanie jakiemuś przynajmniej jednemu samotnikowi. To jest bardzo fajne, bo no OP jednak opcja. Co my tam mamy? Tu mamy trogi. Trog. Ja kojarzę ten gatunek, już miałem z nim styczność kiedyś. Dobra.
O, dobra, nie wpierdzielamy się tam. Strasznie szybcy są. Czy oni idą podbijać gatunek? Nie. Chyba nie. Jak oni zapierdzielają, dobra, nie, mi to pyknie, jest okej, ja nie muszę dzisiaj już walczyć. Więc wracamy do gniazda i tam sobie na bezpiecznie zakończymy odcinek, moi drodzy. Oczywiście ścieżka kolejna też nam już się tutaj wykreowała na minimapce, co widać. A wiąże się to z tym, że widzicie, jest chwila, moment i nasze gniazdo znowu się przeniosło. Nie mamy tutaj nikogo z naszego gatunku. Więc no niestety, ale to dość dynamicznie potem się to zmienia właśnie, ta kwestia. Tak czy siak, moi drodzy, to tyle na dziś. Jeśli wam się spodobało, zostawcie lajka, skomentujcie, zasubskrybujcie mój kanał, bo będzie tego tylko więcej. Zapraszam was też do wspierania kanału, info macie pod filmikiem i do zobaczyska w kolejnych odcinkach. Cześć!